Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj... Co dzisiaj? Co my dzisiaj robimy?
Robimy challenge. Kto z nas kupi lepsze?
Rzeczy świąteczne w Tigerze za do dwustu złotych.
Czyli kto wyda lepiej dwieście złotych w Tigerze na świąteczne rzeczy?
Czyli nie można więcej.
Nie.
Czy możemy wydać mniej? To jest pytanie.
Jeśli kupisz gorsze rzeczy, to będzie na twój minus.
O matko. Czy nie mogę przegrać, jeżeli wydam mniej, ale mogę też wygrać, jeżeli kupię więcej. Więc albo zaoszczędzę, albo wygram. Muszę wybrać. Co jest ważniejsze?
Pierwszą część macie u mnie na kanale, także koniecznie nadróbcie zaległości. Zostawcie subskrypcję u mnie.
I u Kitka, u mnie? W sensie, zostawcie u mnie na moim odcinku.
Tak, u ciebie.
Zostawcie subskrypcję u Kitka, u Muffinki, a my przechodzimy do
Jeśli wbijecie dużą łapę w górę, to powtórzymy ten challenge, ale z wybranym przez was sklepem.
challenge. Na przykład kupujemy prezenty świąteczne.
Tak! Dobra, no to w drogę do Tigera!
Zostawcie łapkę w górę!
Uuu!
No i udaliśmy się do tego Tigera, no i tutaj było mega dużo świątecznych rzeczy. Szybko wziąłem swój koszyk, Muffina tak samo. Zaczęliśmy pakowanie tych wszystkich cudeniek. Tutaj mamy piękny kalendarz adwentowy. Więc jak to ja stwierdziłem, że wezmę ich kilka, najlepiej wszystkie, jakie są w Tigerze. W międzyczasie Muffinka robiła swoje zakupy. Elegancko wszystko spakowaliśmy w torby i ruszyliśmy ku nagrywaniu. Dobra, my już wróciliśmy z zakupów, a teraz wyciągamy wszystko i zaczynamy!
Uuu!
Dobra, już jesteśmy i tak jak Muffinka powiedziała, że mam jej kupić drzewko, a ja już to zrobiłem. To jest drzewko w puszce. Trzeba je podlewać, chyba, znaczy dodaj wody. Coś takiego. Ej.
Co? Nie, Kitek, miałeś kupić normalną choinkę.
Czekajcie, czyli tak, trzeba otworzyć, potem coś tam wsadzić nasionko, podlewać i dopiero wyrośnie?
Osiem, dziewięć tygodni pogięło cię?
No to, a za ile mamy święta?
Tak.
Za ile są święta? Powiedz mi.
E, no więcej chyba. Dobra, ja je muszę szybko zasadzić.
Co? No to ty zasadzasz drzewko, a my lecimy do najciekawszej rzeczy, czyli ja zaraz wam pokażę. Ania się tu czepia o choinkę, a ja jej kupiłem jak coś, więc żeby nie było, to jest opaska z choinką. Ania będzie w niej chodzić, chciała choinkę, ma już ubraną choinkę, nie wiem kto to był.
Kitek! Normalną choinkę chciałam.
Nie mówiłaś jaką.
No dobra, jest ładna, jest brokatowa.
Ale nie powiedziałaś jaką.
Ile brokatu, o matko.
Ua!
Ej, chcecie, żebym w niej robiła początki? A może Kitek niech w niej robi vlogmasy? Ej, Kitek, ty będziesz robił vlogmasy?
O, nie, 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 ja mam, ja mam coś lepszego. Jak jest, na razie, jeżeli póki jesteśmy przy takich nakryciach do głowy, ja mam jeszcze coś takiego.
O! Merry Christmas, o matko!
To jest czapka.
O matko!
<laughs> Tą czapkę za chwilę założymy, tak więc teraz będzie przejście i kto ją założy?
Reniferowa! Ale czekaj, Kitek, czy ty będziesz nagrywał vlogmasy?
No. Może.
To będziesz się w nich pokazywał, ale super!
Co?
Zostawcie dużo kciuków w górę. Jeśli chcecie, żeby zobaczyć Kitka na vlogmasach właśnie w tej czapce, zostawcie trzy tysiące łapek w górę.
Nie. Nie będę... Nie będę codziennie chodził w takiej czapce.
Ej, Kitek w drugą stronę i nie odpiąłeś metki. I to jest druga strona. Druga, bo tutaj ma bombki. No.
O, to jest moja opaska i ona jest elegancka, rewelacyjna, nawet nie potrzebujecie choinki w domu.
Przepraszam bardzo, na moim odcinku była ładniejsza.
Nie.
Były ładniejsze.
Nie.
No dobra, ta też jest ładna.
Wiem, wygrałem.
Kitek, pożyczysz mi ją do nagrań?
Może.
Vlogmasów.
Uuu.
Czy ty właśnie awansowałeś na renifera?
To jest najlepsza czapka, jaką mogłem znaleźć w Tigerze.
Kitek, no opaski ładniejsze wybrałam.
Ale one nie mają... Zobacz, możesz iść nią na mieście i, i zobacz, będziesz wyglądać elegancko i będzie ci ciepło w główkę.
Jaki pomponik! Ale on jest uroczy! No dobra, tak jak ty w tej czapce. Która lepsza?
Moja.
Opaska czy czapka?
Moja, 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 moja. A z najważniejszych rzeczy kupiłem sobie, chyba to są czekoladowe pianki.
Czekoladę? Dla mnie?
To są czekoladowe pianki!
Ale to jest ciężkie.
No właśnie wiem. Ej, mogę je otworzyć?
No, już je. Próbujemy.
Ale to miało być na święta.
Trudno, do świąt kupimy kolejne.
Czekajcie. Co?
Trzeba przetestować.
Czy to jest krasnal? Tylko taki troszeczkę dziwny.
Tu masz choinkę?
Czekajcie.
To jest choinka.
Okej, one są oblane czekoladą.
<gasps> Wow!
Mm. Powiem wam, są dobre.
Do kakao! Ej no.
Smakują bardzo pysznie.
Do kakao będą świetne.
Tak więc to wam polecam z Tigera.
Ej, co, Kitek, dokup mi tego, proszę.
No. Ale ja jem teraz.
No proszę.
Jem. Ogólnie jedną z najciekawszych rzeczy jest to, że kupiłem trzy kalendarze adwentowe, ponieważ tylko trzy były.
Uuu.
Jakby było więcej, to bym wziął więcej. To jest jeden z tych kalendarzy. On ma bałwanka i takie inne. Wow! Bałwanek, co ty robisz? Co ty robisz, bałwanek? Oprócz tego, może na szybko wam pokażę. O matko. Pokaż, no. O majo, o ma, wszystko leci. Ej, to jest za, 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 za duże. To będzie nasz kalendarz dzisiaj numer jeden. A pozostałe dwa nie wiem, czy się zmieścimy w czasie, ponieważ tam nie chcemy też robić trzydziestominutowego odcinka.
Uuu.
Więc może zrobimy kolejny odcinek, ale jeszcze nie wiemy.
Pokaż kolejne, pokaż kolejne. No i no już, pokaż ten.
Kolejne rzeczy? Ej!
Tutaj jest taki i tutaj e, nie jest pokazany, tam było pokazane coś w środku, ale nie pokazuję wam na razie. I jeszcze mamy...
Nie rzucaj we mnie!
<gasps> Ale on jest mega!
Ale ładne są, co nie?
Zobacz, ej no świetny. Ten szary był najmniej ciekawy.
Ale powiem wam jedną rzecz, że ten najmniejszy jest najcięższy.
Serio?
Tak, on jest najcięższy.
A tutaj już nie jest napisane coś w środku.
Tak.
Ej.
Nie mów, że tam nic nie ma w środku.
O matko, Kitek, ile to kosztowało?
Nie wiem.
Bo to jest puste w środku.
Ty chyba sobie żartujesz.
To jest kalendarz do wypełnienia, dlatego jest taki lekki. O, nie wierzę. A ten drugi, ten szary pokaż. Dlatego tam było nienamalowane nic w środku.
O nie.
Ej, one były drogie chyba.
Nie, dlaczego? Chyba sobie żartujesz.
Żartuję, że tego nie przeczytałeś.
Eee...
Dobra, jeśli zostawicie e, teraz komentarz, kalendarz adwentowy, to Kitek razem ze mną, ja wypełnię mu jeden kalendarz, on wypełni mi drugi i się wymienimy i zobaczymy, kto z nas stworzył lepsze kalendarze.
Adwentowe. <laughs> Dlaczego? Kur... To było oszustwo!
Kitek.
To było przy tym!
Kitek.
Rozumiesz? To jest przy tym!
Ale to ma coś w środku i nie zdradzamy co.
No niestety, tak więc te dwa kalendarze odpadają na następne odcinki, gdzie zrobimy Mój chłopak robi mi kalendarz adwentowy.
Uh.
A dzisiaj zostajemy przy tym. Dobra, tu rzuciliśmy już ostatnie drobne rzeczy. Kupiliśmy tak. Skarpetki z reniferem dla Ani, ale Ania sobie poszła. Ania, wracaj! Wracaj, dawaj tutaj, skarpetki czekają. <gasps> Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Nie, nie zrobisz teatrzyku.
Skąd wiedziałaś?
Kitek.
Czekaj. <laughs> Jestem renifer.
Ja nie mogę.
Musi.
No dobra, już ci oddam te skarpetki reniferkowe trochę, tak jakby w sier z sierści renifera. Kupiłem jeszcze tak, słomki z y, bałwanami, w sensie coś takiego. Te słomeczki się na pewno przydadzą na święta. Nie wiem do czego, do kakałka może? Kakałko. A to mnie urzekło. Ania tego pewnie nie widziała.
Naklejki. Nie widziałam ich.
To jest pingwin i bałwan.
Ej.
Pingwin kąpie się w kawie, znaczy w kakałku.
Co?
I ma iglo, i ma te... Nie powiem, że te naklejki są bardzo ładne, żeby nie powiedzieć inaczej. Są po prostu przecudowne.
Są śliczne.
Urzekły mnie. A oprócz tych oto pięknych naklejek mamy jeszcze bałwana zrób to sam, czy coś takiego.
Bałwana, zrób to sam.
W sensie tu masz bałwana, w sensie tak, tu jest bałwan i tu Ania musi nakleić gwiazdki i zrobić z niego bałwanka, bo on jest pusty, a musi być pełny.
I kto to ma zrobić? Ja? Nie obrażaj go, zostawiam go na vlogmasy.
Na co? Bałwanek na vlogmasy. Dobra, my przechodzimy do najważniejszego, czyli do naszego kalendarza. Ja wam powiem tak, co prawda, było on pokazane z tyłu co jest, ale ja na to nie sprawdzałem, znaczy ja na to nie sprawdzałem, ja nie sprawdzałem co jest w środku, ponieważ nie chcę sobie psuć mojego marzenia, że tam są czekoladki. Jakby tam były czekoladki, to będę bardzo, bardzo szczęśliwy i... Dobra, szybko od jedy... Nie działa, co jest? Ej.
Uuu, ale pięknie.
O ma... <gasps> To jest renifer!
O, to są gumki do ścierania.
Co?
No.
Czyli to nie będzie czekoladek? Tam nie są zawsze czekoladki. Dobra, mamy renifera jako gumkę do ścierania. O matko! A, co się...
Kitek, co ty mu robisz?
Yy, dobra, tak więc teraz szybkie otwieranie kalendarza adwentowego. Zaczynamy!
Dajesz! Szybko, szybko, szybko.
Co ty robisz?
No nie wiem, tak się otwiera?
Tak?
Ej, to w ogóle się, szczerze, one są tak ścięte, że ich się nie da. Czyli może ten, co będziemy sami sobie robić, będzie problem z tym.
O matko, ej, czekajcie. To się tak otwiera kalendarz adwentowy.
Chodź w ten sposób, tak to się otwiera i pokazuj wszystko po kolei.
Dobra. Jak zniszczyli kalendarz adwentowy Muffinka i Kitek.
Proszę bardzo.
Część pierwsza. To jest szybko. To jest pan Wieloryb chyba. Albo pan Waleń.
Tu masz brzuch Mikołaja.
Co mam?
Bo Mikołaj utknął w kominie.
Ale okej, aha. Ej, ale powiem wam, że te gumki są super.
Czekoladowe sanki!
<gasps> Ej, czekaj, czy my możemy stworzyć tutaj taką całą jakby historyjkę? W sensie, patrzcie, czekoladowe sanki, w sensie ciągnie je i ciągnie je renifer.
Tak. Ale skąd tu żyrafa?
Zobaczcie. Żyrafa, bo jest, żyrafa jest z tego, z, z Madagaskaru.
Aha, a krokodyl?
Krokodyl też jest z Madagaskaru. Co my tu jeszcze mamy ciekawego?
Okej.
Dawaj, mówi na szybko.
O matko, zgubił twarz!
Co ty zrobiłaś pana so... Pan Sówka, wracaj!
Przepraszam. No.
<gasps> Team Sówki.
Tak, to, to jest leniwiec, kitek!
To... A, ja nie mogę, czy ty mówi... pomyliłaś sowę z leniwcem?
Ja nie powiedziałam, że sowa, ja nie powiedziałam słowo sowa.
Yy, już ostatnio był taki problem, jeżeli jak graliśmy w toce, boce i wszystko nazywaliśmy lemurami, a to były leni...
Ja powiedziałam, że zgubił twarz! Chcesz sowę?
O, jest, mówiłem, Team Sówki. Team Sówki, huhu! Czy coś takiego.
Rekin!
Ej, ale powiem wam, że te gumki są super.
Buu.
Ej, podobają mi się.
No.
Powiem wam tak, jak sam kalendarz w otwieraniu był taki dziwny, że się nie dało, nawet widzieliście, nie dało się go wcisnąć, tylko trzeba było, nie chcąc go rozerwałem. Tak, same gumki są super.
Kitek, mam twoją podobiznę!
Nie wyglądam jak małpka. To jest gorylek.
Goryl. To jest goryl.
I płaszczka.
Co jeszcze jest?
Tu masz kocurka.
Kocur w sensie, że kitek?
Tak.
Gepard. To jest gepard chyba.
A tu masz kangurka z małym kangurkiem.
Co? Z małym kangurkiem? Ojeju, ale fajne! Sytuacja, którą musimy zrobić. Ej, stracił małego kangurka.
O nie.
To jest pies. On wygląda teraz jak pies.
Kitek!
Zobacz, no to wygląda jak pies.
Nie. Patrz, masz pingwina z Madagaskaru.
Skipper, albo nie wiem, kto tam był jeszcze. Jeju, kto był w pingwinach?
Szeregowy.
Szeregowy. Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście pingwiny z Madagaskaru i w ogóle czy oglądaliście Madagaskar. I ej, trzeba mu oddać główkę.
Ale z ciebie lama. Lama.
Eee, to było tak?
Lama.
Eee, kangur to jest, to jest kangur.
Lama.
To jest kangur!
Lama.
Lama, lama w Minecrafcie też jest.
I popatrz, jaki słodziak. Czapka Mikołaja.
Co, jaka czapka Mikołaja?
Patrz, bo czap, będzie miał podwójną.
Ej. Jak podwójną?
I jeszcze ma nawet, patrz, choinkę.
Muffina, no ej. No, czemu tak szybko mi otwierasz wszystko?
Choinkę.
Muffina!
Słońce, które ma nawet... O matko, to jest przerażające trochę.
Co? To jest słońce jak w Toca Boca!
No, toka boka.
Moje też ma okulary. Ale czy ty widziałaś kiedyś takiego kangura? Czy ty widziałaś takiego kangura?
E, w twoim świecie.
Tak, w moim świecie jest wszystko. Co nam jeszcze zostało do zobaczenia?
Wielbłąd.
Wielbłąd? Jaka tu jest sterta gumek do ścierania. Powiedzcie, co mamy zrobić. Co ty robisz?
Sorki.
Powiedzcie mi, co my mamy zrobić z tymi wszystkimi gumkami do ścierania, bo ja aż tyle nie rysuję, żeby... Co to jest? Co ty mu zrobiłaś?
Nie wiem.
To jest niedźwiedź polarny.
A tutaj mamy buldoga francuskiego.
Niedźwiedzi... Buldożek? A czemu tu jest buldog? Co robi?
Nie wiem, ale jest też laska.
Ten, świąteczna laska.
Świąteczna. Tak.
I co jeszcze mamy?
Mamy lwa. Kolejny kocurek.
No to lew musi stać na samej górze tych wszystkich zwierząt, bo przecież to jest król zwie...
To jeszcze masz małpie figle.
No to i małpka. O, jest małpka, to jest muffinka taka mała. Nie, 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 nie.
Dawaj.
Tak więc ogólnie tak wygląda cały kalendarz z Tigera. Powiem wam, że te gumki są ładne. Naprawdę mi się bardzo podobają.
Napiszcie koniecznie, która z tych rzeczy podobała wam się najbardziej. I kto wygrał? Ja, kupując wszystkie rzeczy w Tigerze świąteczne, czy Kitek? Koniecznie napiszcie.
To się nie liczy, bo ja kupiłem puste pudełka.
No, to jest minus dla ciebie.
Ale możemy nagrać kolejny odcinek przez to.
No.
Kolejny odcinek!
Pamiętajcie o subskrypcji.
Jeżeli chcecie taki odcinek, w którym to właśnie my robimy kalendarze adwentowe, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu.
Subskrypcję.
Zróbcie własne dla siebie, w sensie, że kalendarze adwentowe.
Kalendarze adwentowe.
Na razie wszystkim!
Pa!